Chcemy zacząć od tego, żeby, żeby spółka Arena Pruszków wyszła na prostą, bo to jest dużo szybszy proces niż w przypadku Polskiego Związku Kolarskiego.
Panie prezesie, zacznijmy proszę od pańskiej obecności dzisiaj na podsumowaniu Copernicusa. Jest to pewnie jedna z pierwszych wizyt na tego typu wydarzeniach, to znaczy takich, gdzie są młodzi kolarze, gdzie mówi się o ich sukcesach, ale też o planach na przyszłość. Proszę powiedzieć, jakie refleksje dzisiaj panu towarzyszą przy okazji tej wizyty tutaj i czy może już w głowie świta coś w związku z tym, aby wykorzystać to do, do prezesowania Polskiemu Związkowi?
Znaczy tak, to, to, nie jest, to nie jest pierwsze podsumowanie sezonu, które odwiedziłem jako prezes. Najpierw byłem na Dolnośląskiej Gali. Natomiast no tak, no, sport dzieci i młodzieży to jest, to jest kluczowa rzecz, bez której nie zbudujemy, nie odbudujemy tej potęgi polskiego kolarstwa i, i to dla mnie jest jeden z najważniejszych elementów reformy w Polskim Związku.
Dostał pan ten tradycyjny baranek Copernicusa. Ja już widziałam te baranki wielokrotnie. Ja myślę, że ten baranek naprawdę zobowiązuje. Jak się pan czuje, trzymając w dłoniach ten, ten baranek jako taki symbol y, zachęty, motywacji też do pracy, tak mi się wydaje, ale też pewnego kredytu zaufania, bo tak jak rozmawialiśmy przez telefon podczas wywiadu, no naprawdę wszyscy pokładają w panu nadzieję, że, że to wreszcie będzie ta prawdziwa dobra zmiana.
<laughs> No, bardzo się cieszę z, z tego wyróżnienia. No, po, po trzech tygodniach i, i dwóch dniach prezesowania to, to rzeczywiście jest bardzo duży kredyt zaufania. Panowie z, z Copernicusa bardzo mocno wspierają mnie też w tych działaniach. Są Sławek Baliński i Michał Jackowiak są w komisji rewizyjnej Polskiego Związku Kolarskiego i, i bardzo mocno działają w, przy, przy bilansie otwarcia, żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, co w tym Polskim Związku Kolarskim i w spółce Arena Pruszków się dzieje, bo no niestety moi poprzednicy nie zostawili nam zbyt wiele informacji.
Rozmawiając, znowu się odwołuję do tego naszego wywiadu, powiedział pan, że jeśli pan zostanie wybrany, to zacznie pan od ustalenia sytuacji finansowej, czyli długu.
Tak.
Rozumiem, że tym się pan teraz zajmuje.
Tak, dokładnie. Znaczy, znaczy nie konkretnie ja, tylko zespół ludzi, e, który, którzy, którzy ze mną współpracują. E, no po prostu analizują dokumenty, e, analizują e, tą sytuację, która jest e, i sytuację Polskiego Związku Kolarskiego, ale tak naprawdę e, obecnie najbardziej skupiamy się na Arenie Pruszków, bo niestety spółka również jest zatrud- za, zadłużona. I chcemy zacząć od tego, żeby, żeby spółka Arena Pruszków wyszła na prostą, bo to jest dużo szybszy proces niż w przypadku Polskiego Związku Kolarskiego.
No i jak uda nam się pewne rzeczy dokończyć w najbliższych dniach w spółce, to mam nadzieję również wpłynie bardzo pozytywnie na sytuację Polskiego Związku Kolarskiego. A w kontekście tego zadłużenia i analizy tego zadłużenia Polskiego Związku Kolarskiego, to bardzo wiele dowiemy się ze sprawozdań finansowych za rok dwa tysiące siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty i dwudziesty. Myślę, że realne jest mm, nawet wcześniejsze dostarczenie tych sprawozdań niż wstępnie planowaliśmy. Zajmuje się tym wiceprezes do spraw prawnych mecenas Jakub Fornalik i on pilotuje tą sprawę zadłużenia, bo ona jest rzeczywiście dla nas priorytetowa, natomiast nie jest największym problemem polskiego kolarstwa obecnie, bo największy problem to jest zupełna niemoc organizacyjna i tym zajmujemy się, tym ja zajmuję się najwięcej.
Mhm. Panie prezesie, na zakończenie tej naszej krótkiej dzisiejszej rozmowy. Jest nadzieja? Będziemy mogli w dwa tysiące dwudziestym drugim spojrzeć z nadzieją, że sytuacja się krok po kroku będzie poprawiała i, no nie wiem, jakieś światełko w tunelu przysłowiowe.
Absolutnie. No, ja jestem przekonany, że, że idziemy w dobrym kierunku. E, światełko w tunelu jest i, i, i wydaje mi się, że to nie jest pociąg. E, natomiast mamy przed sobą długą pracę, e, mamy przed sobą bardzo wiele problemów, ale metodycznie, krok po kroku, jeden po drugim rozwiązujemy te, rozwiązujemy te problemy. E, w tym tygodniu e, wyłonimy sekretarza generalnego i dyrektora sportowego Polskiego Związku Kolarskiego w konkursie otwartym. Jeszcze czekamy na zgłoszenia kandydatów i, i mam nadzieję, że ten zespół osób, które będą operacyjnie zaangażowane, bardzo mocno pozwolą na to, żeby, żeby to polskie kolarstwo, czy Polski Związek Kolarski organizacyjnie był w stanie sprostać wymaganiom środowiska i potencjałowi polskiego kolarstwa.
Dziękuję bardzo za rozmowę.